Tak, ja, ja jeszcze może przemyślę. No tak myślę, no sobota ewentualnie.
Kaczkę musimy najpierw umyć, osuszyć, następnie nasolić, napieprzyć, przyprawić majeranką. Następnie kawałek, kawałki jabłek wkładamy do środka, tyle ile wejdzie. Tu są. Natomiast do rozgrzanej brytwanki yy, polewamy ją olejem i troszkę wodą. Wkładamy do piekarnika na około półtora godziny, a później yy, odkrywamy pokrywę, żeby ona się zrumieniła. Następnie wyciągamy yy, ze środka jabłka i w ten własny sos również odlewamy do innego garka. Podlewamy śmietaną i mamy gotowy sos. Doprawiamy solą i pieprzem w razie potrzeby. Podajemy z pyzami i kapustą młodą. Wiesz, ja nawet nie wiem, co ja powiedziałam.
No.
Stresowałaś się.
Przecież to tak jest przecież.
Dobra, pamiętam ostatni wywiad tam, no, co ja powiedziałam, czemu ja to powiedziałam? <laughs> Czemu ja to powiedziałam?